Mocno kontrowersyjny pomysł Krzysztofa Stanowskiego na problemy demograficzne w Polsce. Posłuchajcie.
Pytanie brzmiało, dlaczego jest jak jest? No jest jak jest, dlatego że kobiety chcą robić kariery. Trudno im się dziwić. Trudno im się dziwić, że nie chcą siedzieć w domu, zwłaszcza gdy nie mają domu. Jeśli mówimy o karierze, no to ja wychodzę tutaj z konkretnym programem. Wcześniej miałem program Kapelusz Plus, później Legitymacja Plus, teraz mam program Inkubator Plus. Jeśli chcemy, żeby kobiety wracały na rynek pracy, skróćmy czas ciąży z 9 do 7 miesięcy. Technologia na to pozwala. Wyjdźmy naprzeciw Polkom, które chcą wracać na rynek pracy jak najszybciej. Zresztą często słyszę, że to wszystko przez aborcję, że dlatego, że nie da się usunąć dziecka, to kobiety nie chcą być w ciąży, nie wiedzą, czy sobie poradzą. To tu też wychodzę naprzeciw. Legalna aborcja do 14 roku życia. Nie wiadomo, czy taki 14-letni zlepek komórek okaże się fajny, wdzięczny, a może będzie chorowity. Gdyby matka wiedziała, że będzie taki zlepek 14-letni mogła usunąć, to może by się zdecydowała. Potrzebujemy dobrych rozwiązań prawnych pod tym względem i potrzebujemy też lekarzy pasjonatów, takich jak pani Gizela Jagielska. Potrzebujemy nowego otwarcia.